Żeby tkanina powstała, to musi być osnowa i wątek. Jeśli osnowę wątkiem przepleciemy, powstanie nam tkanina. Bez tego to są różne plecionki, ale musi być podstawa, czyli ta nasza osnowa i wątek, czyli nitka, którą przeplatamy poprzez osnowę. W jaki sposób to zrobimy, wszystko zależy od nas i efekty są tylko, tylko nasze, powstałe w naszej wyobraźni, w naszych zamiarach. A jak najprościej tkać? Najprościej to można nawet mając trochę nici przywiązać je do drzewa, tutaj do paska i przeplatać je. Powstaną piękne krajki, szersze, węższe i, i tylko wtedy modlić się, żeby deszcz nie padał i nie trzeba było biec do domu, żeby nie odcinać osnowy od drzewa.
Czyli tak naprawdę w sumie nie musimy, nie potrzebujemy w domu takich poważnych e, narzędzi czy maszyn, jak te tkalnie tutaj widoczne.
Nie potrzebujemy. Jeśli, po, jeśli wystarczy nam utkanie kawałeczka krajki jakieś, jakie, jakieś, jakiegoś paska, ale przecież to nam nie wystarczy, zawsze chcemy więcej i więcej, a teraz łóżka, zobaczcie, jakie są szerokie. Jak potrzebujemy na przykład kapę na łóżko, czy narzutę na łóżko, które ma metr czterdzieści, no to wiadomo, że tego już do drzewa się nie da uwiązać. Trzeba porządne krosno, żeby twardo stało na ziemi i, do, i miało tą szerokość, która nas interesuje. Tutaj korzystamy nie ze snowadła, a po prostu z takiej ramy snowalniczej, czyli to są ramy z naszymi kołkami tutaj wbitymi w niej i na nich przygotowujemy naszą osnowę. Oczywiście żadna tkaczka na tym tak na co dzień jakby tkała, nie robiłaby na tym, a robiłaby na snowadle kręcącym się, takim porządnym, bo wszystkie te na przykład ramy, które tutaj posiadamy, to długość osnowy do dziesięciu metrów, więcej ich nie ma. Nie ma możliwości dłuższego czegoś utkać. No ale wszystko jest zgodne z tym, co, kto na tym robi i co będzie to na tym, na tym krośnie wykonywał, jakie to będą prace. Dla nas w pełni one wystarczą w tej chwili i tym się zadowolimy. Kiedy już przygotujemy na naszej ramie, przygotowaliśmy Osnowę przygotowaliśmy odpowiednią jej szerokość, w zależności kto co tam zamyślił. Przekładamy to wszystko, zdejmujemy w postaci takiego warkocza. Warkocz kładziemy wygodnie gdzieś na stole czy ławie, żebyśmy mogli przełożyć przez płochę każdą poszczególną parę naszej osnowy. I tutaj y, taką nieodzowną rzeczą są drążki rozdzielające osnowę, które włożone były w miejsca skrzyżowanych naszych nitek na ramie snowalniczej.
I teraz istotne jest, żeby tu, gdzie jest ten, ten pasek, jak on ma, ta krajka, co, co jest założona, w jaki sposób ona była założona. Na tej listewce przed płochą bo jest podział, wyraźny podział na dwie części. Ta, która jest, co druga nitka jest na górze, co druga jest pod spodem. I to, co mamy tu na górze, powinno być na górą poprowadzone, o to tutaj.
Górą poprowadzone?
I ten przesmyk, ziaja, która jest tu, jest tak samo po tej stronie. I dopiero tutaj jest wprowadzony, jest wprowadzony ten pasek, krajka.
Mhm.
I teraz w taki sposób po krajce wprowadzimy patyk, który jest już sztywny, już on będzie nam trzymał nitkę, ale zawsze musimy sprawdzić, czy dobrze żeśmy to zrobili, czy, do, czy wszystkie nitki były wzięte. Okręcamy to na krajkę naokoło i jeśli nam się raz cały o, y, okrąg nic nie poplątało, znaczy, że dobrze było. Jakby którąś nitkę nie, źle żeśmy wzięli, to by się to nam nie okręcało. No i ten etap by nam się zakończył. Teraz pójdziemy przygotować krosno. Następna pójdzie tutaj, druga para, trzecia para i tak tutaj jest porządek naszej osnowy.
Mhm, mhm.
Tu nieważne jak one wiszą, jak one tam są poplątane, ale porządek osnowy jest zachowany między skrzyżowaniami.
I kiedy już włożyliśmy do płochy, wszystko to przenosimy na krosno i z naszego warkocza musimy nawinąć na wał yy, osnowę i nawinąć to równo, porządnie, żeby potem nie było żadnych problemów z tkaniem. Yy, załóżmy, że już mamy to nawinięte. Płochę zdejmujemy, przecinając końce yy, osnowy. Yy, zostają tylko drążki rozdzielające osnowę i pamiętamy, żeby ich nie zgubić. Wiążemy je, przywiązujemy, umieszczamy to w takiej, w takich pozycji, żeby na pewno nam nie zleciały i zaczynamy nawijać, yy, zaczynamy przewlekać nawiniętą osnowę przez niczelnicę. Jeśli to jest prosty, płócienny splot, wystarczą nam dwie niczelnice. Jeśli potrzebujemy jakichś splotów skośnych yy, czy Splotu do pereborów, w cztery niczelnice, w sześć niczelnic, czy w osiem niczelnic. Potrzebujemy wtedy więcej niczelnic. Wszystko według pewnego schematu układamy, przekładamy przez niczelnicę, potem przekładamy już przez płochę i otrzymaną szerokość tej naszej osnowy przywiązujemy do wału tkaninowego. Tak zmontowane, naciągnięta już osnowa jest gotowa do tkania i wtedy jak z, jednej, z jednego podnóżka przenosimy nogę na drugą, na drugą, powstaje nam tkanina, bo kiedy między powstałą ziaję, powstały przesmyk w niciach osnowy przełożymy nić pącku, mamy tkaniną, tkaninę, którą zaplanowaliśmy zrobić.